Grochal.
Dobry wieczór. Jestem z politykami, z którymi będę komentować wyniki exit poll na razie. Czekamy na pana senatora Krzysztofa Kwiatkowskiego z Koalicji Obywatelskiej, ale czwórka polityków już ze mną. Anita Kucharska-Dziedzic, Lewica, Krzysztof Kwiatkowski jeszcze dojeżdża, Waldemar Pawlak, P S L, Trzecia Droga, Janusz Cieszyński z PiSu i Krzysztof Tuduj z Konfederacji.
Dobry wieczór. Dobry wieczór Państwu.
Państwo się już witają, ale ciągle czekamy na te sondażowe wyniki.
Dobry wieczór.
One dużo mogą zamieszać w polskiej polityce. Okaże się, na ile kampania była przekonująca Prawa i Sprawiedliwości, na ile Koalicji Obywatelskiej, pozostałych partii, na ile ostatnie wydarzenia na granicy wschodniej będą miały wpływ na wynik wyborów. Jest już z nami też pan senator Kwiatkowski. Czekamy.
Witam Państwa serdecznie.
Tak, czekamy, czekamy i zobaczymy, co się wydarzy już za dwie minuty.
Tak wygląda sytuacja w studiu przy Myśliwieckim. Teraz wracamy do Polskiego Radia dwadzieścia cztery. No i przypominamy, że za półtorej, niecałe półtorej minuty powinny zostać zamknięte lokale wyborcze. To oznacza, że w tym momencie poznamy pierwsze sondażowe wyniki tych wyborów. Na razie musimy czekać. Natomiast ważna informacja jest taka, iż pierwsze oficjalne wyniki mogą się pojawić nie wcześniej niż o godzinie dwudziestej trzeciej. O dwudziestej trzeciej kończy się głosowanie we Włoszech, a przed tym momentem w żadnym europejskim kraju żadnych oficjalnych danych podawać nie wolno.
Poznamy więc wyniki wyborów do Parlamentu Europejskiego w Polsce, ale pamiętamy, że to były cztery intensywne dni głosowania w dwudziestu siedmiu krajach członkowskich i znając te wyniki, będziemy już wiedzieli, w jakim kierunku politycy wybrani tutaj w Polsce przez nas. Mamy nadzieję, że wielu z Państwa wzięło udział w tych wyborach i oddało głos, ale także ci politycy, na których zagłosowali obywatele pozostałych trzydziestu, dwudziestu sześciu krajów Unii, będą prowadzili Unię Europejską przez najbliższe pięć lat.
No i dodajmy jeszcze, że w Polsce walka wciąż toczy się jeszcze przez tych kilkanaście sekund w trzynastu okręgach wyborczych. Do obsadzenia jest, są pięćdziesiąt trzy mandaty. No i mniej więcej za trzy, dwie, jeden już godzina dwudziesta pierwsza.
Wieczór wyborczy Polskiego Radia.
Witamy na wieczorze wyborczym Polskiego Radia. Znamy już wyniki sondażowe wyborów do Parlamentu Europejskiego w naszym kraju. Na pierwszym miejscu Koalicyjny Komitet Wyborczy Koalicja Obywatelska. Wynik to trzydzieści osiem i dwie dziesiąte procent.
Co, jeżeli oczywiście te liczby się nie zmienią, daje Koalicji Obywatelskiej dwadzieścia jeden mandatu, mandatów. Na drugim miejscu z wynikiem trzydzieści trzy i dziewięć dziesiątych procent głosów Komitet Wyborczy Prawa i Sprawiedliwości dziewiętnaście mandatów.
Na trzecim miejscu Konfederacja Wolność i Niepodległość jedenaście i dziewięć dziesiątych, co daje Konfederacji sześć mandatów.
Koalicyjny Komitet Wyborczy Trzecia Droga, czyli Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni i Polskie Stronnictwo Ludowe na miejscu czwartym. Wynik to osiem i dwie dziesiąte procent, co w sumie powinno przynieść cztery mandaty.
Piąte miejsce to Lewica, która osiągnęła sześć i sześć dziesiątych procent głosów, co oznacza trzy mandaty.
Na miejscu szóstym Komitet Wyborczy Wyborców Bezpartyjni Samorządowcy osiem dziesiątych procent głosów, czyli zero mandatów. I kolejne miejsce Komitet Wyborczy Polexit trzy dziesiąte procent głosów, także zero mandatów.
I teraz przenosimy się do studia radiowej Trójki po pierwsze gorące komentarze polityków.
Ciekawe, ile płacą za bycie paskowym.
Dzień dobry, jesteśmy już z powrotem na antenie.
Nie tyle co w T V P.
Zdziwienie dosyć duże. Pani Anita Kucharska-Dziedzic. Mamy już Donalda Tuska, mamy już Donalda Tuska, najpierw Donald Tusk.
Mamy prawo do radości i do wzruszenia. Ja nie będę ukrywał, że, że jakoś tam w środku przełykam łzy. No, muszę być twardy, wiecie. Ale jestem bardzo, bardzo wzruszony i, i oczywiście najbardziej wzrusza mnie to, że mimo niełatwych czasów, mimo tego, że być może nasi wyborcy, Polki, Polacy chcieliby więcej, szybciej, no wiadomo, no jesteśmy krajem ludzi tak ambitnych, którzy by chcieli wszystko natychmiast i, i czasami patrzą na nas i mówią, no poprawcie się, bądźcie lepsi. Ale dzisiaj w tym momencie mam jakieś takie poczucie wielkiej i osobistej, i naszej wspólnej satysfakcji, że nie zmarnowaliśmy tych trudnych lat i tych pięknych miesięcy po piętnastego października, ale tak naprawdę jestem, no, y, brakuje mi słów wdzięczności dla tych wszystkich, którzy poszli dzisiaj do wyborów. Jak wiecie, to nie są wybory, które przeciągają, przyciągają największą publiczność ani w Polsce, ani w Europie, a nasi wyborcy zmobilizowali się, poszli, to przecież oni wygrali. Oni wygrali.
Wiecie, wiara, wiara czyni cuda i wiara Polek i Polaków, którzy wierzą w demokrację, w prawdę, w przyzwoitość, w Europę, wierzą w Polskę taką normalną, ambitną, bez kompleksów. To jest coś tak cudownego, to jest coś tak, wiecie, mnie czasami aż brakuje oddechu, kiedy patrzę na ludzi, którzy wątpią. Na świat jako Europejska Demokratyczna Partia, najlepszy wynik ze wszystkich takich partii w Europie, że Polska, wiecie, mówili piętnastego października, mówili, Polacy pokazali, jak ważna jest demokracja. Ale przecież myśmy walczyli o tę demokrację i wygraliśmy demokrację dla nas, dla, dla Polski, dla Polaków wtedy, piętnastego października. To była w jakimś sensie nasza sprawa. Walczyliśmy o siebie i o naszą ojczyznę. Dzisiaj te wybory mają wymiar szerszy. Potwierdziliśmy to, że demokracja, że wolność, że standardy, takie jakie, no tak oczywiste w życiu, nie zawsze oczywiste w polityce, jak uczciwość osobista, przyzwoitość, bezinteresowność. Ale jakby no pokazaliśmy, że właśnie dzisiaj, że te nasze wybory, ten nasz wysiłek i wysiłek Polek i Polaków mają ten wymiar o wiele, wiele szerszy niż tylko nasze narodowe sprawy. My dzisiaj pokazaliśmy, że jesteśmy światłem nadziei dla Europy. My będziemy umieli walczyć o interesy Polski w Europie jak nikt. Mamy wykwalifikowanych, kompetentnych, uczciwych eurodeputowanych. Europa zobaczy, że Polska ma twarz naszych kandydatów. Kandydatów Polski uczciwej, przyzwoitej, demokratycznej, a nie tych, którzy chcieli uciec od wymiaru sprawiedliwości i szukać tam schronienia. To jest bardzo ważne. I ja też już, jak tutaj jechałem do was, to już odbierałem es em esy, no bo wiecie, były jakieś spekulacje, gdzie, kto, jak komu poszło. Rządzący w Niemczech nie mają powodu do satysfakcji. Rządzący we Francji mają powody raczej do dramatycznego smutku. Z tych wielkich, ambitnych państw, z liderów Unii Europejskiej, Polska pokazała, że tu triumfuje demokracja, tu triumfuje uczciwość, tu triumfuje Europa. Dzięki wam, dzięki tym wszystkim głosom. Jestem tak poruszony, bo wiecie, to być może jest jeden z ważniejszych momentów w naszej historii. Polska staje się w sposób zasłużony dzięki waszym wysiłkom, mówię to do wszystkich Polek i Polaków, dzięki waszej niezłomnej postawie przez te dziesięć lat, a szczególnie w ostatnich miesiącach. Polska, i to już nie jest slogan, To już nie jest tak, wiecie, dla pocieszenia zranionych polskich dusz, tylko to jest dzisiaj oczywistość dla całej Europy. Jesteśmy liderem Unii Europejskiej. I ostatnie zdanie, ale to, co zawsze, wiecie, mówię z takim przekonaniem. No, y, mam takie, takie głębokie poczucie i to wynika z całego mojego doświadczenia. Doświadczenia całego życia. My w tym marszu dla dobrych spraw nie możemy się zatrzymać. I obiecuję to wam, całej Polsce, wszystkim Polkom i Polakom, my się w tym nie zatrzymamy. My będziemy szli do przodu z tymi sztandarami i biało-czerwonymi, i europejskimi, ale przede wszystkim z tym przekonaniem w sercach i w umysłach, że warto o dobrą, przyzwoitą, ambitną Polskę walczyć każdego dnia, każdego miesiąca. Dziś, jutro, za rok, za dwa lata, za pięć lat. Jeszcze raz dziękuję. Rafał, oddaję ci głos.
To było przemówienie Donalda Tuska po ogłoszeniu exit poli. Wygląda na to, że Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska wygrywa pierwsze wybory w tym trójskoku. Wybory wygrywa procentowo i też chyba jeśli chodzi o mandaty, dwadzieścia jeden mandatów się zapowiada dla koalicji, dziewiętnaście dla Prawa i Sprawiedliwości, Konfederacja sześć, Trzecia Droga cztery, Lewica trzy mandaty. Krzysztof Kwiatkowski, senator Koalicji Obywatelskiej, się uśmiecha. Co zdecydowało o tym, że udało wam się tym razem?
Zacznę od podziękowań. Bardzo ciepło i serdecznie dziękujemy wyborcom. Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska po dziesięciu latach rzeczywiście wygrywa z Prawem i Sprawiedliwością. Co zdecydowało? Pomysł. My mówiliśmy wyraźnie, po co startuje nasza reprezentacja do Parlamentu Europejskiego. Mówiliśmy o tym, że tym priorytetem ma być na przykład bezpieczeństwo, pomysł z powołaniem specjalnego komisarza, pomysł z dodatkowymi środkami finansowymi na to, żeby wzmacniać projekty związane z obronnością, wzmacniać na przykład przemysł zbrojeniowy czy amunicyjny i my tej szansy już z rąk nie wypuścimy. Nie będzie tak jak za rządów Prawa i Sprawiedliwości, gdzie z pięciuset milionów euro raptem kilka milionów do Polski trafiło. Kolejnej szansy na pewno nie zmarnujemy, bo to jest nasza odpowiedzialność wobec Polek i Polaków. I chciałbym w tym miejscu jeszcze raz bardzo mocno podkreślić, że ten wynik daje nadzieję na to, że głos Polski będzie po prostu mocniej słyszany, bo wszystkie trzy środowiska tworzące koalicję piętnastego października są w tych grupach parlamentarnych, które zakładam, że będą miały wpływ na ostateczny wybór szefowej Komisji Europejskiej i składu władz Instytucji europejskich, koniec siedzenia w oślej ławce, tak jak to było w minionych ośmiu latach, gdzie jedyne co Prawo i Sprawiedliwość potrafiło, to przegrywać głosowania jeden do dwudziestu siedmiu. Dzisiaj będziemy wśród tych, którzy będą tworzyć nową wizję Unii Europejskiej, uwzględniającą polskie interesy, uwzględniającą interesy naszych obywateli.
Poseł Janusz Cieszyński, Prawo i Sprawiedliwość. Co zaszkodziło PiSowi? Czy to te twarze na listach tych osób, które mogą się tłumaczyć w prokuraturze, między innymi Daniela Obajtka, panów Wąsika i Kamińskiego skazanych za nadużycie władzy, czy choćby Jacka Kurskiego, który wiele wskazuje, że nie wejdzie do Parlamentu Europejskiego.
Ja przede wszystkim chciałbym podziękować wszystkim wyborcom Prawa i Sprawiedliwości. Ten wynik procentowy jest no, praktycznie taki sam. Mamy exit poll, więc ja myślę, że ostatecznie będzie praktycznie taki sam jak w wyborach parlamentarnych i samorządowych, czyli Prawo i Sprawiedliwość utrzymało y, poparcie. Natomiast jeżeli sumujemy wyniki y, obecnej koalicji, no to widać, że Donald Tusk, y, możemy mu życzyć smacznego, bo zjadł przystawki. Suma jest taka jak w wyborach parlamentarnych i to oznacza, że te wybory to po prostu jest przepływ elektoratu pomiędzy lewicą i trzecią drogą.
Ale ja pana pytałam o te twarze. Czy nie byłoby tak, że gdyby nie było tych twarzy jednak nie, nie, niezbyt dobrze kojarzonych, między innymi Daniela Obajtka, który też nie stawiał się na wezwania prokuratury przed komisję śledczą, gdyby może byli politycy mniej kontrowersyjni, to może udałoby się wam wygrać kolejne wybory z rzędu, bo takie były kalkulacje w Prawie i Sprawiedliwości.
Kalkulacje były takie, że będzie osiemnaście dziewiętnaście mandatów, według exit pollu jest dziewiętnaście mandatów, czyli to, co przypuszczaliśmy, rzeczywiście się ziściło. Tak jak powiedziałem, to, co widzimy, to jest tak naprawdę realizacja strategii Donalda Tuska, która polegała na tym, żeby na tej ostatniej prostej no, zaatakować de facto wicepremiera Kosiniaka-Kamysza.
Ale Prawo i Sprawiedliwość liczyło, że ta y, historia na granicy, zatrzymanie dwóch żołnierzy, y, śmierć naszego żołnierza, że to jednak zagra na korzyść PiSu.
Panie redaktor, absolutnie nikt nie cieszył się z tego, co się wydarzyło na granicy. To jest wielka tragedia i to tylko dowodzi, że w sprawach bezpieczeństwa to Prawo i Sprawiedliwość miało rację, kiedy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wybudowało zaporę. To Prawo i Sprawiedliwość miało rację, kiedy uchwalono ustawę o obronie ojczyzny, kiedy zwiększono nakłady na wojsko, bo dzisiaj Donald Tusk mówi językiem Jarosława Kaczyńskiego, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo i to akurat dla Polski bardzo dobrze, no bo jesteśmy w takich czasach, że nie możemy sobie pozwolić na to, żeby nie postawić obronności na pierwszym miejscu.
Pan poseł Krzysztof Tuduj, Konfederacja, trzecie miejsce na pudle. Liczyliście na to, biorąc pod uwagę, że pięć lat temu Konfederacja razem z Korwinem, Braunem, Liroyem i narodowcami miała cztery przecinek pięćdziesiąt pięć i nie weszła do, nie, nie miała żadnego mandatu.
Tak, liczyliśmy na to. Ja nawet jestem bardzo zadowolony, bo prosiłem w piątek w twicie swoim ostatnim przed ciszą wyborczą o dwanaście procent i te dwanaście procent jest. No zobaczymy jeszcze.
Wywróżył.
No, raczej, raczej wiara w to, że Konfederacja jest i powinna być na ten moment trzecią siłą polityczną w Polsce. O to się biliśmy w poprzednich wyborach i jeszcze w poprzednich. Teraz zaznaczamy tą swoją pozycję i to bardzo dobrze. I to bardzo dobrze. Konfederacja Głos Rozsądku, głos Polski, rzeczywista trzecia droga, a nie, a nie
Głos rozsądku czy głos polexitu?
głos rozsądku, pani redaktor, absolutnie głos rozsądku. Uniosceptyczna formacja, jedyna unio, realnie uniosceptyczna, jedyna formacja, która ma szansę w przyszłości, mam nadzieję niedalekiej, zagrozić pozycji dwóm największym partiom, które sklinczowały się na polskiej scenie politycznej dla nieszczęścia Polek i Polaków. I właśnie Konfederacja nabiera rozpędu. Także cieszymy się, dziękujemy oczywiście wszystkim, którzy nas poparli, którzy nam zaufali. Nie zawiedziemy, jestem przekonany, że ci europosłowie, którzy się znajdą w Europarlamencie, zrobią dobrą robotę, nie będą przyklepywać tych wariactw, które Unia Europejska nam serwuje i nie będą przyklepywać interesu narodowego innych państw, spuszczając uszy po sobie, bo przecież w Unii Europejskiej jest konflikt interesów różnych państw i jest najważniejsze, żeby polscy eurodeputowani rzeczywiście realnie reprezentowali polski interes. Także na pewno o europosłach Konfederacji będzie głośno.